Miłością do książek zaraził mnie mój ojciec. Kiedy miałam czternaście lat, zaczęłam przychodzić do antykwariatu do pracy, pomagać mu. No i zaraził mnie tak skutecznie, że dzisiaj ja prowadzę antykwariat i nie wyobrażam sobie robić nic innego. To jest nasz rodzinny antykwariat. Jedyny antykwariat w Toruniu. Prowadzę go z moją mamą, bez której w ogóle nie dałabym rady. Sprzedajemy używane książki. To książki, które przynoszą do nas ludzie, mieszkańcy Torunia, mieszkańcy okolic. Z różnych względów ich już nie potrzebują. My dajemy tym książkom nowe życie, nowe domy. Często w tych książkach są ślady swoich poprzednich właścicieli. Książki mają wpisy, dedykacje od cioci, od babci, dla kochanego wnuczka. Często mają e, pamiątki, zakładki, pocztówki, papierki po czekoladkach, po cukierkach. To są wszystko takie mm, ślady poprzednich czytelników. Y, Warto przyjść do antykwariatu, żeby pokazać dzieciom takie miejsce. Często dzieci i młodzież w ogóle nie, nie wiedzą nawet, co to jest antykwariat. Czujemy też, że antykwariat ma swój wkład w ekologię, ponieważ to są książki używane, czyli raz kupione, raz wyprodukowane, znajdują nowych właścicieli. Zajmujemy dwa pomieszczenia, jedno na parterze, jedno w piwnicy. Antykwariat istnieje dwadzieścia siedem lat, w tym czasie czterokrotnie zmieniał lokalizację. Obecnie znajduje się na ulicy Wysokiej szesnaście na Toruńskiej Starówce.